Cześć, dzisiaj opowiem Wam o jednej z moich dwóch ulubionych gier. Są to Zamki Burgundii Stefana Felda. Ostatnio opowiadałam Wam o Trajanie, to jest ten sam autor. I tak jak w przypadku Trajana, klimat nie ma kompletnie znaczenia. Chodzi o zdobywanie punktów i o kombinowanie. W pudełku znajdujemy mnóstwo elementów, z którymi na początku rzeczywiście można się trochę pogubić i na początku trudno się połapać, co do czego służy. Po kilku rozgrywkach wszystko jest jasne. Tak jak w Trajanie, ja używam tutaj też pudełeczka wędkarskiego. To znacznie przyspiesza rozłożenie gry na stole, nie ma bałaganu, wszystko ma swoje miejsce, wiadomo gdzie czego szukać. W pudełku oprócz mnóstwa żetonów i elementów znajdziemy także plansze dwustronne. Za każdym razem można wybierać sobie stronę, na której chce się grać. Przez to, że tych plansz jest tak dużo, a są jeszcze mini dodatki, które dodają nowe plansze i nowe żetony, to wszystko sprawia, że w grę można grać naprawdę godzinami i wielokrotnie. Zamki Burgundii to gra absolutnie niezależna językowo, dlatego kompletnie nie ma znaczenia, jaką wersję kupicie. W sieci można bardzo łatwo znaleźć polską instrukcję. Gra trwa około 1,5 godziny. Jest przeznaczona dla od 2 do 4 graczy, ale ja lubię ją najbardziej właśnie w wersji na dwie osoby. Spędziłam nad nią wiele, wiele, wiele godzin. Gra przeznaczona jest dla osób powyżej 12 roku życia. Wynika to głównie ze stopnia skomplikowania zasad. A o zasadach, jak zawsze, opowie nasz ekspert z Laboratorium Zasad.
Witam w Laboratorium Zasad. Dzisiaj będziemy rozmawiać o grze Zamki Burgundii pana Stefana Felda. W Zamkach Burgundii będziemy grać przez 25 rund. Te rundy będą odmierzane przez wpadające nam na planszę żetony towarów. Kiedy 5 takich towarów wejdzie na planszę, to kończy taka mini runda. Czyścimy całą planszę, dokładamy nowe kafelki, mamy nowe możliwości. A ruch gracza polega na tym, że rzucamy kostkami i pierwszy gracz rzuca jeszcze dodatkowo białą kostką, która mówi, gdzie poleci dany kafelek, a my z kolei każda z naszych kostek pozwala nam wykonać jedną z dostępnych akcji. A te akcje to kupowanie kafelków z planszy na naszą planszę, umieszczanie kafelków z tych kupionych już na właściwe pole gry. I warto tutaj zaznaczyć, że kiedy zamkniemy jeden jednokolorowy obszar na planszy, dostaniemy punkty w zależności od jego wielkości oraz czasu, w którym to zrobiliśmy. Im wcześniej to zrobimy, tym więcej dodatkowych punktów dostaniemy. A gracz, który zapełni wszystkie swoje pola na swojej planszy danego koloru, jeszcze dostaje takie bonusowe punkty na koniec gry. Drugi gracz też dostaje, ale odpowiednio mniej. Kolejną możliwością jest sprzedawanie towarów, które gdzieś tam po drodze zebraliśmy. Kolejną możliwością z kolei jest dobranie takich dodatkowych pomocników, którzy pozwalają nam zmieniać trochę wyniki rzutu kostką, dzięki czemu gra zupełnie nie jest losowa, bo jest na tyle losowa, na ile my jej na to pozwolimy.
A w momencie, w którym instalujemy kafelki na swojej planszy, otrzymujemy różne bonusy. Wychodzimy bardziej, jakby jesteśmy bardziej pierwsi, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć, w kolejności. Mamy dodatkowe akcje, dodatkowe punkty na koniec gry, mamy możliwość pobrania nowych kafelków albo automatycznego dołożenia ich na planszę. Poza tym jeszcze dodatkowym ruchem jest możliwość kupienia za dwie monety któregoś kafelka ze środka planszy. Na koniec gry sprawdzamy, kto zebrał najwięcej punktów. Dodatkowo doliczamy punkty za te kafelki bonusowe, za żółte kafelki, które mogą nam dawać jeszcze punkty i za niewykorzystane surowce. I ten, kto ma najwięcej punktów zwycięstwa, wygrywa. I to wszystko, jeżeli chodzi o zasady Zamków Burgundii. Dziękuję bardzo.
Zamki Burgundii kosztują około 140 zł i jest to cena jak najbardziej adekwatna do jakości, bo jakość, którą otrzymujemy, jest po prostu powalająca. Na pewno nie jest to gra dla osób początkujących. Na początku może przygniatać ilość zasad, ilość żetonów, możliwości ruchu. Natomiast zapewniam, że już po kilku rozgrywkach wszystko jest jasne i bardzo trudno się od zamków Burgundii oderwać.